Cześć, mam na imię Robert i witam Was serdecznie w mojej małej kuźni mocy, gdzie od prawie dwudziestu lat osobiście tuninguję Wasze samochody. Centrala TuneUp znajduje się w Gdańsku, natomiast klientów ze środkowej Polski zapraszam do oddziału Erwo Garage w Radomsku, gdzie szefuje Wojtek, który oprócz hamowni posiada też w pełni wyposażony warsztat. No dobra, koniec tego marketingu, pewnie jesteście ciekawi, czym dziś będę kręcił rolkami. Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie z zaśnieżonego TuneUpu. <laughs> Tak, słuchajcie, wreszcie przyszła prawdziwa zima, nie wiem czy to będzie widać, ale a, wszystko białe, cudownie, serce mnie się raduje, bo ja jestem rocznik siedem osiem, więc pokolenie, które wychowało się w latach osiemdziesiątych, gdzie takie zimy były normalnością. Ale dobra, do brzegu. Cieszy mnie to dlatego, że mimo, że trzeba odśnieżać, hamownia jest usyfiona i tak dalej, to może wreszcie taka ta pseudo-ekonarracja, że wiecie, ci uśmiechnięci, co mówią, że
Się planeta pali, panie redaktorze.
jakoś nie będzie miała siły przebicia i ludzie przestaną wierzyć w te bzdury, bo ekologia, która idzie za tym, to jest odwrotność zdrowego rozsądku. Dlaczego o tym mówię? Bo mamy pacjenta na rolkach, słuchajcie. To jest Superb dwa zero T D I, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy bodajże, dwieście koni pod maską. I to jest już drugie auto, dokładnie z tym samym silnikiem, które dzisiaj mamy robić. Pierwsze, odmówiliśmy usługi chip tuningu, bardzo, bardzo zawalony D P F. Tak, tak, to cudo ekologiczne. Tego już schamowaliśmy i... Ale dobra, zobaczcie sami. Jak słyszycie, Adrian tam bawi się, wyłącza i deaktywuje wszystkie systemy radarowe, odpala tryby hamowniane, natomiast skoro mamy chwilę, to podejdziemy do rzeczonego silnika. Jedna z ostatnich inkarnacji silnika dwa zero T D I o oznaczeniu kodowym D T U na sterowniku M D jeden. Ekologia to jest paranoicznie rozbudowana, no i czasem już mimo niedużych przebiegów zdarzają się jakieś takie małe problemy, yy, zwłaszcza z układem adblue, który jest chimeryczny po prostu z natury. No D P F-y lubią się zapychać w tych samochodach. Yy, ma to też może związek z tym, że niektóre egzemplarze strasznie chleją olej. I to tak nie wiadomo, bo niektórzy mają sto pięćdziesiąt tysięcy nalatane i tego oleju tam bierze tyle, co powinien, a niektórym wpieprzy litr na dwa tysiące kilometrów. Naprawdę mieliśmy i takie egzemplarze. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Z swojej strony mogę tylko tyle powiedzieć, że jeżeli chodzi o oddawanie mocy, zdolność do generowania momentu, kresek, te silniki naprawdę są zajebiste. Co do wytrzymałości jeszcze się nie wypowiadam, pogadamy tak może za pięć dziesięć lat, wtedy to już będzie wiadomo, co z tego będzie. Czy się zapisze w historii jako coś fajnego, czy wręcz przeciwnie, wszyscy będą fucha, tfu, tam gadać. Dobra, auto jest przypięte, siadamy. No dobra, słuchajcie, pieruńsko zimno jest. No ale co to się dziwić, zima, taka jak powinna być. Musimy go troszeczkę dogrzać, bo to wiadomo, że w tych warunkach dość szybko się wychłodzi, ale zaraz będziemy lecieć z pomiarami. Jeszcze trochę. Okej. U mnie gotowe. Lecimy.
Pierwszy pomiar za nami, ale jak miałem być szczery, to widziałem pół bara na D P F-ie.
Znowu.
No, znowu. I zobaczcie na moc. No, ideału nie ma, sto dziewięćdziesiąt pięć. One tak powinny lekko dwieście parę pokazać. E, strzelimy sobie drugi pomiar, zobaczymy. No to nie jest zero sześćdziesiąt pięć, jak było w tym Tiguanie, więc mamy jakiś tam zapas, ale no. No dobra, lecimy z pomiarem numer dwa. Zobaczcie tutaj. Cóż, cóż, planeta płonie, kochani. Planeta płonie, dlatego siedzę w kurtce. Jest nam piekielnie zimno. sto dziewięćdziesiąt dwa przecinek osiem. Więc na pewno będzie telefon do właściciela, na pewno będzie informacja, że auto nie trzyma parametrów do końca seryjnych, że już ma duże ciśnienie wsteczne. Standardowo był tu plan na tak zwany pakiet rozsądku, czyli podniesienie ciśnienia oleju w silniku, bo jest zaniżone. Tak celowo jest zaniżone. Po drugie, odmulenie skrzyni biegów, podniesienie minimalnych obrotów, bo to też przeszkadza w poprawnym dopaleniu D P F-u, jak to lata sobie na takich tam śmiesznych, niskich, e, warunkach. No i co? No i jeszcze zostaje temat podniesienia mocy w silniku, ale to zobaczymy, czy wyjdzie. Nie do końca jestem przekonany.
A few moments later.
Się planeta pali, panie.
Skrzynia już zaprogramowana, a teraz sterownik silnika już został nadpisany, więc tak naprawdę testy. No dobra, jesteśmy już teraz w samochodzie, auto zagrane, taka pierwsza wersja wleciała, yy, nie powinna być jakoś super mocna, zważywszy na wysokie ciśnienie wsteczne. Bardziej chcę zobaczyć, jak auto zareaguje, czy w ogóle możemy iść dalej, czy odpuszczamy. Kręcimy, panie. Nie, no ładnie to poszło. Zadziwiająco te kreski się ciekawie ułożyły. No i mocowo. Myślę, też nie ma krzywdy, biorąc pod uwagę słabą serię. Robimy drugi jeszcze pomiar kontrolny, ale wszystko jest ładne, równe, wyżej poszła moc maksymalna, tak jak patrzę, i dwieście trzydzieści jeden koni, nie ma tragedii. Tak, wiem, i dwieście pięćdziesiąt ktoś ma zrobione, ale słuchajcie, ja już widzę, że ten samochód operuje na dzień dobry, więc ja mógłbym powyłączać pewne limitery, kontrolę i on by podał dwieście pięćdziesiąt, ale chyba nie o to chodzi. Robimy drugi pomiar i patrzymy, czy się mniej więcej utrzyma, czy tam dwa trzy konie spadnie, co będzie normalne, czy na przykład zejdzie do dwustu dwudziestu, a wtedy to by znaczyło, że już jest źle. Lecimy.
Siada. A ciśnienie wsteczne zero sześćdziesiąt trzy.
Mm.
D P F. No, początek odcinka skarżę się na durną ekologię i macie tego piękny przykład. On już zaczyna mi się z tym D P F-em walczyć. Muszę zobaczyć, ile mamy do następnej procedury, bo może wystarczyłoby go dopalić. No i słuchajcie, mamy winowajcę. No, przed drugim pomiarem wbił się w procedurę. Także doczyszcza D P F-a powinno być lepiej. Nie go doczyści. Poszło. trzysta szesnaście. <laughs> zero dwa zero trzy bara mniej po dopaleniu. I mocowo dwieście trzydzieści. A biorąc pod uwagę, że on ma taką tendencję do dopalania się, ja bym tutaj więcej nie ładował.
Mm.
Tak. Ma sens.
Mm.
Tak co dwieście mniej więcej go dopala, to nie ma co. Zrobimy jeszcze jeden kontrolny pomiar i raczej to by było na tyle, moi drodzy, bo tak wiem, można więcej, cały czas mówię, zawsze można więcej. Kuźwa, to naprawdę uwierzcie mi, że dla nas, dla tunerów, jak ktoś mi mówi, panie, nie patrz pan na nic, ma być mocno, to jest najprostsza robota. Bo najtrudniej zrobić coś, co fajnie wychodzi, jest jeszcze bezpiecznie i będzie przez najbliższe lata jakby współpracować bez większych problemów. Nie? Dowalić to plus dwadzieścia procent i jechane, jak to niektóre pliki. Tak, jest zdecydowanie lepiej pod względem ciśnienia wstecznego, w ogóle bez porównania. I dwieście trzydzieści stabilne. No dobra, no to tak zostawiamy. Już z właścicielem była e, rozmowa telefoniczna, że no nie będziemy cisnąć na maksa. Powiedzmy na tych nastawach zdrowa sztuka taka, to pokażę dwieście trzydzieści pięć, dwieście czterdzieści. Do dwustu pięćdziesięciu można atakować, ale mówię, on serii też nie miał dobrej. Uważam, że skrzynia jest odmulona. Dobra, dziękuję, że oglądaliście pierwszy odcinek w nowym roku. Rzeczywiście ostatnio mało mam nagrywek, jeśli chodzi na kanał Autoholicy, ale przerzucam się na TikToka. Ze względów nawet logistycznych na TikToku to jest telefon. piętnaście minut mamy nagrane, coś wrzucam, a wiadomo, kanał taki to i trzeba to zmontować i w ogóle nagrać, dwie kamery, tu, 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 tu. Dlatego zapraszam Was na moje konto na TikToku, jeżeli jesteście zainteresowani tuningiem, a tutaj bardziej będę wrzucał takie okresowo, co pewien czas jakieś hobbystyczne odcinki, typowo z pasji do samochodów. Natomiast no już regularności na razie nie będzie. Trzeba żyć, trzeba zarabiać i tyle. Trzymajcie się ciepło. Adrian. Na razie. Cześć. No dobra, auto tam już się wystudziło, natomiast chciałem Wam tylko pokazać różnicę w mocy na tym samym programie przed dopaleniem D P F-a i po. To jest siedem koni, kilka newtonometrów i zwłaszcza u góry widać, że tak, przypchany D P F ma duży wpływ na moc.